Sztuczna inteligencja wymusza na nas większą kreatywność i większą potrzebę zrozumienia danego tematu i tego, co musimy zrozumieć, ponieważ student musi nie tylko wpisać, ale zrozumieć i zinterpretować polecenie, czyli większej kreatywności od studentów i od nas również wymaga. Musimy wiedzieć więcej, żeby umieć zinterpretować i wiedzieć, czy to, co nam sztuczna inteligencja wyrzuciła, jest poprawne, ponieważ sztuczna inteligencja jest to zbiór danych, które są zawarte, z których my czerpiemy i my musimy studentów uczyć weryfikować otrzymane wyniki, interpretować i dopiero wtedy użyć. Na swoich zajęciach z matematyki każę studentom znaleźć na przykład macierz odwrotną. Oprogramowanie wyrzuca nam wszystko na temat danej macierzy i student musi znać definicję macierzy odwrotnej, kiedy ona istnieje, kiedy nie istnieje, czyli dużo więcej musi wiedzieć, żeby wiedzieć, który wynik wybrać. Drodzy studenci Politechniki, jeżeli korzystacie z czata GPT, korzystajcie świadomie, w taki sposób, żebyście wiedzieli, co robicie i jakie wyniki musicie otrzymać. Musicie wiedzieć więcej, więc korzystając z narzędzi AI, róbcie to świadomie.